Witaj, piękna duszko. Witam Cię na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan. Poruszam się w przestrzeni Wielkie Tak. Kochani, dzisiaj otwieram temat dosyć powszechny. Pokazuje się teraz i to jest fascynujące, jak odkrywają się te różne warstwy. Temat dosyć powszechny, który tak naprawdę jest drogą do doświadczania przez nas obfitości tutaj, za którą wielu z nas tęskni. Lęk przed dawaniem. Czym jest lęk przed dawaniem? Jak go rozpoznać? Jak zbadać to, co w podświadomości siedzi w tym aspekcie, kochani, w naszym systemie umysłowym, bym powiedziała. Kochani, lęk przed dawaniem pojawia się bardzo często, kiedy mamy świadomość nadużyć, jakie były doświadczone przez nas nie tylko w tym życiu, ale na poziomie duszy, na głębokim poziomie duszy, dlatego że będę powtarzać niezmiennie i do końca, że uzdrowienie, które doświadczamy na poziomie duszy, przynosi nam prawdziwe spełnienie. I tutaj kończy się ten ciężar, do którego jesteśmy tak bardzo przywiązani. Lęk przed dawaniem pojawia się, kiedy mamy świadomość tego, co wydarzyło się w naszej duszy i możemy to przeczuwać. I co jest, kochani, ciekawe, kiedy dusza nam daje takie doświadczenie w życiu tu i teraz, które mamy, związane z aspektem nas samych, który czuje, że jest wykorzystywany, czy że są tutaj jakieś nadużycia, których doświadczamy. Oznacza to, że otwiera się w naszej przestrzeni pole do uzdrowienia tego. Co nie oznacza, że mamy tkwić w sytuacji, która nie jest dla nas zdrowa. To jednak oznacza, że bierzemy odpowiedzialność za to, w czym jesteśmy i mamy świadomość, że to w nas pracuje, że żyje w komórkach naszego ciała ta pamięć, skoro się odzywa. I kiedy uzdrowimy to z naszego serca, kiedy wejdziemy tam z miłością, kiedy doświadczymy tego z tego miejsca, które teraz otwiera się przed Tobą, wtedy to uzdrowienie popłynie w Tobie i wtedy naturalnie poczujesz ten przepływ. Lęk przed dawaniem uzdrawia się naturalnie i to jest ciekawe, kochani, kiedy doświadczamy tego uzdrowienia. Nie oznacza to, że nagle budzi się w nas potrzeba, żeby wszystko wszystkim dawać. Jest przeciwnie, kiedy jesteśmy uzdrowieni wewnątrz w tym aspekcie tutaj dawania i przyjmowania, wtedy rozpoznajemy, czym to jest w naszym życiu po prostu. I dawanie staje się takim naturalnym Naturalną częścią naszego życia. W podróży integracji również tożsamości, którego równolegle doświadczamy. Często jest tak, kochani, i tutaj podświadomość uwalnia różne schematy po drodze, które też wyciągnę. Możemy doświadczać tego aspektu, kiedy zaczynamy mieć świadomość przepływu energii, zaczynamy sobie otwierać te miejsca, gdzie ten przepływ był zatrzymany lub chwilowo go nie widzieliśmy. Otwierają się takie miejsca jak boję się dać, bo boję się, że stracę, boję się, że ktoś mnie wykorzysta. Podświadome oczekiwanie, że ktoś mi coś zaraz odda, oczekiwanie, żeby ktoś zaraz mi zwrócił to, co daje, co wynika z braku zaufania do tego naturalnego przepływu, którym jesteśmy, którym jest życie. Bo chociaż społecznie nasz uwarunkowany świat żyjemy w tych mechanizmach oczekiwania, że jak coś dajemy, to w zamian gdzieś tam jest to ciche oczekiwanie z drugiej strony, żebyśmy zaraz zwrócili w zamian, żebyśmy kiedy dajemy, jest takie ciche oczekiwanie, trochę się zamotałam, kiedy dajemy, jest takie ciche oczekiwanie, czasami z drugiej strony, żeby oddać z powrotem. To chciałam powiedzieć. I kiedy my tego oczekiwania nie spełnimy, oznacza to, że uznajemy to, że dajemy wystarczająco, że jesteśmy pełni i kompletni. I czasami to oczekiwanie, kochani, jest bardzo niewygodne, jeśli go nie spełnimy, bo przeczuwamy to w sobie. I co jest fascynujące, tak naprawdę ta gra, która toczy się na zewnątrz w świecie, ona toczy się w naszych umysłach. Bo to jest nasz wewnętrzny mechanizm, którym operujemy i do którego dostraja się zewnętrzny świat. I kiedy jesteśmy tego bardziej świadomi, zaczynamy poznawać, jak to tutaj działa. Więc kiedy te aspekty, w których nie chcemy dawać z różnych powodów, mamy obawy, czujemy, że są tutaj aspekty w nas, które się uzdrawiają, które układają się do tego nowego sposobu bycia i dawania, cokolwiek to jest, po to, żeby jednak poczuć, że przyjmujemy z powrotem. Kiedy zaczynamy się tutaj do tego dostrajać, zaczynamy poznawać tą inną wibrację tego przepływu, Wtedy będziemy poznawać, jak to tutaj działa na innym poziomie. Więc nasz umysł rozpoznaje te wzorce, te mechanizmy, które są w świecie, które w naszej świadomości żyją. Tak jak to, co powiedziałam o tym dawaniu i tym cichym oczekiwaniu. To jest tak naprawdę coś, co żyje w naszej świadomości. Takie ciche oczekiwanie, żeby dostać coś, kiedy dajemy. I kiedy mamy tego świadomość, to już wtedy zaczyna być rozświetlone naszą świadomością i zaczyna być uwalniane z naszego pola. I co się dzieje, kochani, kiedy taka świadomość zaczyna do nas przychodzić, czyli zaczynamy te wzorce rozpoznawać? Wtedy zaczynamy uwalniać swój potencjał do tego przepływu, czyli zaczynamy poznawać, czym jest tutaj uwalnianie się od tych wszystkich mechanizmów, które poznajemy, krok po kroku, powoli, spokojnie. I zaczynamy poznawać, czym tu jest ta wolność, kiedy mechanizmy, które poznajemy w naszej świadomości, są rozpoznane z tego miejsca jako nasz własny, wewnętrzny świat, którym operujemy. Podobnie jest z miejscem, które czuje pustkę lub brak. Często mówi się o tym, żeby dawać z miejsca pełni. Jednak bardzo często nie rozumiemy, co to tak naprawdę znaczy. Oczywiście to ma sens, żeby w momencie, w którym dzielimy się ze światem czymkolwiek, żeby obdarowywać świat, innych ludzi, drugiego człowieka z miejsca pełnego i kompletnego. Ja to wytłumaczę, jak to tutaj działa na poziomie duszy. Bo kiedy działasz z tego miejsca, dostrajasz się do wibracji duszy. Kiedy pozwalasz sobie działać z tego miejsca pełni, które jest pełne i kompletne. Twoja wibracja jest tutaj stabilna. I co się okazuje? Okazuje się tutaj, że w tej pełni i w tej kompletności swojej, którą poznajesz, również kiedy otrzymasz coś w zamian, przyjmujesz to z tego miejsca. I dopiero wtedy, kiedy z tego miejsca pełni zaczynasz przyjmować również ze świata to, co otrzymujesz, wtedy możesz otrzymać prawdziwe uzdrowienie, wtedy możesz otrzymać prawdziwe spełnienie i możesz tego autentycznie w sobie doświadczać. Bo wkraczasz tutaj w inny poziom rozumienia wibracji pełni, pustki, działania.
I kochani, czasami jest tak, że próbujemy na siłę zmusić siebie do tego, żeby dawać z miejsca pełni, żeby nie dawać z braku. Jednak dopóki ten temat uzdrawia się w nas, będzie nam trudno to przekroczyć z poziomu umysłu, kiedy próbujemy wmówić sobie jakąś rzeczywistość, która nie jest dla nas. Dlatego, że dusza zaprasza do zanurzenia się w tym świecie, który jest wibracyjną częstotliwością, w której czujemy, wewnętrznie czujemy nasze bogactwo. I kiedy nie wiemy, jak to bogactwo z siebie wydobyć, oznacza to, że uzdrawiają się w nas te aspekty, które przygotowują się do prawdziwego dawania, prawdziwego przyjmowania i tego naturalnego przepływu. Więc nasze ciało powoli się tu dostraja, nasz umysł tutaj się dostraja. Więc nie ma potrzeby już tutaj, kochani, forsować się do dawania czegoś światu i próbować tutaj manipulować pewnego rodzaju grą, która tutaj się zadziewa w tym systemie, żeby mówić sobie ciągle, że działam z miejsca pełni, kiedy tak naprawdę czujesz pustkę czy brak. I kiedy już zauważysz te miejsca, już czuję tutaj ulgę, jak to od razu płynie, kochani. Bo wystarczy, że w szczerości zauważymy te aspekty, które uzdrawiają się w świadomości. Już teraz tak to wibruje. I to już zaczyna w nas płynąć. Dlatego, że kiedy te części nas, które ciągle szukają różnych sposobów, żeby otrzymać, żeby coś zyskać, kiedy te części nas otrzymają to uzdrowienie wewnętrzne, czyli zaczniesz poznawać, czym jest esencja ciebie i karmić się tym wewnętrznym pokarmem swoim, wtedy poczujesz, czym jesteś, odzyskasz szacunek do siebie, odzyskasz wartość do swojej energii, zaczniesz używać jej bardziej świadomie i będzie to wynik tego uzdrowienia, a nie znowu kolejny rodzaj gry, żeby coś więcej zyskać. I tutaj się zmienia cała trajektoria twojej podróży, czyli dostrajasz się bardziej do częstotliwości duszy, w której dbasz o siebie naturalnie, bo wiesz, kim jesteś, wiesz, z jakiego miejsca dajesz. I po prostu będąc połączony ze sobą, połączona ze sobą w tym kosmicznym wymiarze, zaczynasz naturalnie chcieć dbać o siebie, bo poznajesz, że jesteś tym kanałem dla świata i o ten kanał trzeba dbać, bo wymaga on nieustannej troski, wewnętrznego zauważenia, troski o ciało, dbanie o swój umysł, pielęgnowanie swojego wewnętrznego i zewnętrznego świata.
Będzie to naturalny wynik Twojego jednoczenia się ze sobą. I z tego miejsca rozpoznasz, czym jest dbanie o swoją energię. Bo jak podłączasz się do tego poziomu kreacji, to naturalnie budzi się w Tobie ta potrzeba, żeby dbać o ten kanał, którym jesteś. I tutaj, kochani, dostrajamy się do innych częstotliwości. Można to nazywać dusza, można to nazywać poszerzająca się świadomość, można to różnie nazywać. Jednak jest to ważne, żeby wyciągnąć na powierzchnię ten temat dawania, żeby przestało to być taką ciężką pracą, praca na to, ciągłe staranie się, żeby coś zyskać. Pozwolenie sobie na to, żeby zwolnić i zatrzymać się, bo w tym fenomenie zatrzymania poznajesz tą kobiecą, subtelną, delikatną wibrację, która cały czas w tobie pracuje i dostraja się nieustannie do tego nowego spojrzenia na to życie. Kiedy twoje ciało zacznie otrzymywać tą informację, twój umysł się uspokoi, zacznie rezonować z twoim ciałem w jedności. I tutaj, kochani, męskość z kobiecością tak cudownie się przeplata. I to przeplata się w naszych życiach, w naszych ciałach, w naszej świadomości i później przejawia się w naszym życiu, odbija się na relacje, na nasz dobrobyt, nasze zdrowie, nasze wewnętrzne samopoczucie. I taki świat będziemy tutaj tworzyć, już go tworzymy. I w tym świecie będziemy się poruszać, bo ten świat będzie nam przynosił uzdrowienie. Uzdrowienie dla ciała, którego potrzebujemy, bo ciało tutaj przechodzi uzdrowienie. Wyrównanie dla umysłu, uzdrowienie wewnętrzne całego twojego aspektu tożsamości, co jest wynikiem dostrajania się do częstotliwości twojej duszy. Aby uzdrowić te aspekty, kochani, które boją się dawać, weź sobie wdech do ciała i wydech i powtarzaj za mną na głos. Widzę, że boisz się dawać. Widzę te kryjówki, w których jesteś. Być może było tak w twoim życiu. Być może było tak w moim życiu, że dawanie które płynęło ze mnie, nie było odebrane właściwie lub było wykorzystane. I pamięć tego wykorzystania teraz uwalnia się z komórek mojego ciała. Pozwalam na to uwolnienie już teraz. Pozwalam, żeby moje ciało dostroiło się do tej nowej częstotliwości, w której to uzdrowienie już jest dopełnione. A ja mogę poznać i poczuć, czym jest prawdziwy przepływ, w którym biorę udział. Uwalniam siebie od tych wszystkich programów, które chciały dostać coś w zamian, kiedy dawały. Tymczasem mogę wejść w nową wibrację, kiedy poznaję, czym jest naturalny przepływ, w którym dając, otrzymuję. I to jest po prostu wynik tej wibracji, do której się dostrajam teraz. Pozwalam sobie przyjąć tą nową wersję rzeczywistości, którą czuję już teraz w sobie. Uwalniam swoją świadomość od niekończącej się gry, żeby napierać, ciężko pracować, ciężko się starać, aby coś zyskać. Rozumiem, że te aspekty mogą teraz pojawiać się na powierzchni, szukając tego zatrzymania, jakie oferuje mu moje piękne serce i połączenie z moją duszą. Dlatego daję sobie czas na zatrzymanie, aby to, co tak napiera, co jeszcze we mnie walczy, co jeszcze we mnie się szarpie, mogło we mnie odpocząć. A ja stwarzam przestrzeń dla uzdrowienia tego, co pojawia się we mnie. Jak również uwalniam swoją świadomość od lęku, że jestem tutaj po to, żeby się wiecznie uzdrawiać.
Rozumiem, że bunt związany z tym wynikał z takiego programu, w którym moja świadomość próbowała wyprzedzić czas i dążyć do miejsca, gdzie jestem już w pełni uzdrowiony, jestem już w pełni uzdrowiona. Gdy tymczasem to uzdrowienie otrzymuję naturalnie, kiedy pozwolę sobie na to, aby właśnie przyjąć tą świadomość, a nie biegnąć do niej, jakby była kolejnym celem do realizacji. Ta świadomość już tu jest i dzięki temu, że ona jest otworzona we mnie, mogę właśnie otrzymać to prawdziwe uzdrowienie, które płynie do mnie teraz. Więc pozwalam na dopełnienie tych miejsc w moim umyśle, które boją się dawać, tą nową informacją, która sprawia, że ten lęk automatycznie znika, a ja poznaję pełnię, którą jestem już teraz. I dzięki temu, że poznaję siebie tutaj, pozwalam sobie przekroczyć to, czego się tak bałam, czego się tak bałem. W tym przepływie dawania i przyjmowania. I dostrajając się do tej wibracji naturalnie, nie czekam na to, aż poczuję ją w pełni. Pozwalam sobie, żeby to dostrojenie wydarzyło się we mnie, tym samym to, co uwalnia się z pola, naturalnie się uwalnia. Nie potrzebuję już się nad tym zatrzymywać, główkować, zastanawiać się i kombinować, jak tutaj ułożyć swoje życie, żeby było lepiej. Dzięki temu dostrajam się do tego, co już tutaj jest doskonałe i z tego czerpię pokarm, odżywiam się tą świadomością i ona mnie niesie przez ten i każdy następny moment. Za każdym razem, kiedy poczuję, że napieram na siebie, kiedy poczuję, że budują się napięcia w moim ciele związane z tym, co uwalnia się z mojego pola, skieruję uważność do mojego ciała i dam sobie czas, żeby dostroiło się do tej nowej informacji.
Jestem w tym przepływie dawania i przyjmowania już teraz. Dzięki temu potrafię prosić, dzięki temu potrafię dziękować. Dzięki temu potrafię przyjmować. Bo wszystko płynie z tego miejsca, które już jest pełne i kompletne. Jestem w tym naturalnym przepływie ze sobą, w dostrojeniu do wibracji serca, do miłości, którą czuję już teraz. To się dzieje we mnie już teraz. I kiedy wkraczam na ten poziom, poznaję, że pewne aspekty mnie mogą nie zgadzać się na to, co teraz się we mnie budzi, mogą czuć niesprawiedliwość, poczucie krzywdy. Uznaję to, że tak jest, nie walczę z tym i nie staram się tego zmieniać. Dzięki temu pozwalam sobie poczuć tą ulgę, jaką daje zjednoczenie się z tym momentem i przyjęcie siebie w tej pełni. Nie jestem tym, co uwalnia się z mojej podświadomości. Jestem tym, co ją rozpoznaje. Dzięki temu uwalniam swoją świadomość od tego niepotrzebnego już bagażu. Pozwalam sobie przyjąć tą nową informację do mojego ciała już teraz i uśmiecham się do tego procesu dostrojenia mojego ciała, mojego umysłu i mojej duszy do tego boskiego przepływu życia, którym jestem. Weź tutaj, proszę, jeden głębszy wdech do ciała i wydech.
Pozwól, żeby płynęło w tobie. Pozwól na to, żeby twój umysł dostroił się do tej nowej informacji. Pozwól sobie na to. Radosnego dnia. Do następnego razu, kochani. Dziękuję.